trzydzieści trzy.
Oj, strzelaj prędzej, strzela! Jest!
Kronika Sportowa.
A na dwadzieścia minut ze sportem zaprasza Tomasz Kowalczyk. Dobry wieczór. Jan Zieliński czeka na finał debla. Tomasz Berkieta odpadł w półfinale singla juniorów w Australian Open. Piłkarze wrócili na ligowe boiska po siedemdziesięciodniowej przerwie, a Oskar Kwiatkowski wygrał zawody Pucharu Świata. Zaczynamy. Na początek Australian Open, wizyta w Melbourne i Cezary Gurjew.
Przed nami jeszcze piękne chwile podczas Australian Open. Jutro w finale debla zagrają Jan Zieliński i Hugo Nys. Długo będziemy pamiętać o wspaniałym występie Magdy Linette, która przegrała dopiero w półfinale z Aryną Sabalenką. Rywalka miała fizyczną przewagę, ale Magda optymistycznie patrzy w przyszłość.
Nie mogę narzekać, bo, bo mam całkiem niezłe warunki fizyczne. Agnieszka Radwańska była jeszcze szczuplejsza i drobniejsza ode mnie i sobie radziła, więc ja nie mogę narzekać.
Tym bardziej, że Magda Linette gra coraz lepiej.
Mam wrażenie, że jakby idziemy coraz wyżej, coraz wyżej, jakby utrzymuję ten poziom przez dłuższy czas i właśnie od tego United Cup tak naprawdę grałam naprawdę już fajnie. W samym Hobart ten mecz też był naprawdę niezły. Nie mogę sobie bardzo dużo zarzucić i miałam dobre mecze, fajne wygrane i troszkę przegranych, to pozostałam stabilna i mam wrażenie, że też to było jakby nagrodzone tutaj, że tak naprawdę w każdej rundzie chyba byłam na samym początku na trochę przegranej pozycji, bo miałam za każdym razem breaka na dole, prawda? I z Szeryf na początku, i z Kontaveit, i z Aleksandrową, i z Garcią, i z Pliskową, więc to było fajne, że potrafiłam tak naprawdę w każdym meczu być spokojna i to bardzo cieszy.
Cieszy też wyjazd do domu, gdzie będzie można spotkać się z najbliższymi.
Będę chciała się zobaczyć z rodziną. Myślę, że to nie będzie więcej niż dosłownie parę dni i wracamy tak naprawdę do ciężkiej pracy, bo sezon się zaczyna i bardzo dużo turniejów przed nami.
Dziś w półfinale rywalizacji juniorów wystąpił Tomasz Berkieta, który przegrał z Amerykaninem Lorenem Tinen cztery sześć i dwa do sześciu.
Myślę, że po prostu nie byłem w stanie sam przewalczyć swojej głowy, skupić się na pozytywnym myśleniu, tylko cały czas jednak było, że dlaczego gram tak spięty w półfinale Wielkiego Szlema, gdzie powinienem cieszyć się samym byciem na korcie i graniem na tym korcie, a ja po prostu byłem spięty i nie byłem w stanie się z tego wydostać jak wczoraj, tylko zatraciłem się w tej całej spirali, powiedzmy, spiętości i cały czas się nakręcałem w zasadzie cały czas negatywnie.
Presja, początek kariery i może przekujesz to w przyszłości na wygrane mecze, będziesz wiedział, co zmienić.
Mam nadzieję, że to taka lekcja i faktycznie mam nadzieję, że kiedyś przyjadę na seniorski turniej, może się pokażę trochę lepszej strony. Na pewno cieszę się, że byłem w stanie grać na Poziomie przez te cztery mecze, że byłem w stanie wygrywać te mecze. Teraz nie jestem w stanie aż tak pozytywnie na to patrzeć. Półfinał wielkoszlemowego Australian Open, ale no myślę, że za dwie trzy godziny trochę ochłonę z emocji i myślę, że wtedy zacznę się z powrotem cieszyć, że tu jestem i docenię to, co zrobiłem.
Dobra cecha, że się wkurzasz po przegranym meczu.
Nie byłbym zdenerwowany, jakbym zagrał dobrze, a tu wiem, że moja głowa po prostu odpuściła tak naprawdę i wiem, że w pewnym momencie grałem, ale tak naprawdę już nie było walki. To, że wygrałem dwa gemy w tym drugim secie, zawdzięczam chyba tylko temu, że wyserwowałem te gemy i zagrałem dobre piłki, bo moja głowa już kompletnie odcięło. Myślę, że też przyjeżdżałem tak naprawdę stresując się pierwszą rundą, czy przejdę pierwszą rundę, później to samo było z drugą rundą, trzecią rundą, ćwierćfinałem. No w ćwierćfinale był taki mecz, że myślę, że to też mi się nie przysłużyło i myślę, że trochę psychika była zmęczona. Po tym meczu wczorajszym, dzisiaj pierwszy set do końca w sumie walczyłem, a w drugim już faktycznie można powiedzieć, że głowa odpuściła.
Jak mówiłeś, gdy spotkaliśmy się po raz pierwszy, Sebastian Korda to jest tenisista, którego podziwiasz. Spotkałeś go tutaj?
Tak, parę razy widziałem go. Nie jest to może moje marzenie, żeby go zobaczyć, ale raczej zagrać z nim, ale połowicznie spełniło się to, co chciałem.
Mecz finałowy w deblu chyba będziesz miał okazję zobaczyć.
Na pewno pójdę, na pewno będę kibicować, na pewno będę korzystał z uroków słońca i ciepła jeszcze te dwa trzy dni.
Jutro Jan Zieliński i Hugo Nys z Monako zagrają z australijską parą Rinky Hijikata Jason Kubler w finale debla. Ponownie będzie można zagrać na głównym korcie, a więc na Rod Laver Arena.
Skupialiśmy się na tym, że wychodzimy na kort grać w tenisa, a nie podniecać się tym, jak wielki jest stadion, jak wiele osób jest naokoło, jak dużo jest świateł i jak głośno. Rozgrzaliśmy się na tym korcie wcześniej. Ja miałem okazję grać tutaj z Kamilem Majchrzakiem rozgrzewkę też w zeszłym roku, więc gdzieś tam troszkę oczami wyobraźni wiedziałem, jak to wygląda. Oglądałem też Huberta sparring z Nadalem. Troszkę wiedziałem, czego się spodziewać. Cieszymy się, że mogliśmy na tym stadionie wystąpić i czekamy na kolejny mecz.
W Melbourne bardzo cenna jest pomoc trenerska Mariusza Furstenberga i wsparcie Łukasza Kubota.
Można sprzedać kilka takich prostych uwag, ale tak naprawdę trzeba samemu to przeżyć, żeby wiedzieć, jak na to reagujesz, z czym to się je tak naprawdę. Powiedzieli, jak to było z ich strony, jak wyglądały ich przygotowania do tych najważniejszych meczy, największych meczy, co było ważne, co im przeszkadzało i z tej strony rzeczywiście pomogli. Takim jednym przykładem to na przykład było to, że gdzieś tam w okolicach osiemnastej, siedemnastej wczoraj Mariusz do nas napisał, żebyśmy gdzieś tam w okolicach dwudziestej odłożyli już telefony, dziewiętnastej, nie patrzyli to, co się dzieje w mediach, ponieważ wtedy bardziej budzi się Polska, że tak to powiem. Zaczynają pojawiać się wiadomości, zaczynają się pojawiać artykuły, newsy, jeszcze jakieś pytania, kolejne wywiady, żeby się właśnie odciąć te ostatnie cztery pięć godzin przed snem, wyciszyć i robić totalnie cokolwiek innego, typu obejrzeć Netflixa, pójść na kolację, pograć w szachy, cokolwiek, a nie myśleć o tym, co się stanie, czytać kolejnych artykułów, czytać kolejnych komentarzy i koncentrować się na tym, co będzie następnego dnia, tylko żyć teraźniejszością, cieszyć się tym. Tak samo dzisiaj Łukasz powiedział, że cieszcie się tym, co jest teraz, a nie myślcie o tym, co będzie w sobotę, bo to, co będzie w sobotę, to będziecie się martwić w sobotę, a nie teraz.
Dania jako pierwsza awansowała do finału Mistrzostw Świata Piłkarzy Ręcznych, które odbywają się w Polsce i Szwecji. W meczu rozgrywanym w trójmiejskiej Ergo Arenie Duńczycy pokonali Hiszpanów dwadzieścia sześć do dwudziestu trzech.
Lewy rozgrywający Hiszpanii Daniel Dujszebajew nie do końca potrafił się pogodzić z porażką.
Oczywiście jest ciężko, nie? Kiedy wszyscy chcemy wygrać każdego meczu, ale taki jest sport. Dzisiaj nie był nasz dzień chyba, ale teraz mamy jeszcze jeden mecz do, do końca tego miesiąca i będziemy walczyć.
W drugim półfinale Francja wygrała ze Szwecją trzydzieści jeden dwadzieścia sześć. Finał i mecz o trzecie miejsce w niedzielę.
Kronika Sportowa.
siedemdziesiąt dni, tyle trwała zimowo-mundialowa przerwa w rozgrywkach Ekstraklasy, ale o osiemnastej piłkarze wrócili na ligowe boiska. Najpierw Legnica, gdzie Miedź podejmowała Radomiaka, a to spotkanie obserwował Robert Skrzyński.
W pierwszym meczu w nowym roku piłkarskiej Ekstraklasy Miedź Legnica zremisowała z Radomiakiem zero do zera. Po dwóch stronach boiska byli w bramce Miedzi Mateusz Abramowicz, w drużynie Radomiaka Dawid Abramowicz. Mateusz, miano bohatera meczu bardziej chyba tobie się należy. Świetne interwencje, strzał Machado, uderzenie Roszy w końcówce. To nie były łatwe piłki, a jednak uratowałeś drużynę Miedzi.
No nie, ale no tego jestem, że pomogę zespołowi, dobrze się czuję fizycznie, przepracowałem dobry okres przygotowawczy, tak każdy, ale ja bym się dzisiaj jakoś nie wyróżniał, cała drużyna zasługuje dzisiaj na wyróżnienie, bo pewnie brat też przyzna, że piłkarsko dzisiaj uważam zdemolowaliśmy. Oczywiście Radomiak miał swoje okazje, ale zatrzymaliśmy koncentrację, graliśmy swoją piłkę i jestem pozytywnie nastawiony po tym meczu.
Tych strzałów w światło bramki rywali było więcej. Dawid, miałeś dobrą okazję w pierwszej połowie. Po błędzie brata był żal, że nie udało się skierować piłki do bramki, czy no dobra, brat popełnił błąd, to ja nie będę już tak narzekał.
Znaczy, czy tam był jakiś wielki błąd, to ciężko się do tego odnieść. Wydaje mi się, że kolokwialny pinball panował na piątym metrze. Starałem się zachować jak największą przytomność w tej sytuacji. Udało mi się oddać strzał, ale chyba tam brata wyręczył jeden z obrońców. No cóż no.
Za mało strzałów celnych, za mało strzałów w światło bramki, chociaż Koldo Obieta miał piłkę, którą trafił w słupek.
I jeszcze Kamil Zapolnik miał jeszcze dobrą sytuację, no ale nic, no mówię, Paweł optymizm dzisiaj, jak stworzyliśmy sobie sytuację, graliśmy to, co trans wymaga. Teraz regeneracja i batalia podwójna z Lechem, ale jestem pozytywnie nastawiony po tym meczu, także jeszcze raz brawo drużyna.
Dawid, miałem wrażenie, że na początku jakbyście byli troszeczkę schowani. Drugą połowę zagraliście chyba nieco odważniej na boisku w Legnicy. Zabrakło trochę szczęścia.
Bo taki był plan. Wiedzieliśmy, że krew płynąca w ciele Miedzi to dużo południowców, którzy słyną z tego, że bardzo dobrze operują piłkę. I, i tak wyglądał początek meczu, ale im dalej w las, tym tych drzew było więcej, a może nie więcej, a ten las zaczął być pusty z racji tej, że to my zaczynaliśmy dochodzić coraz to bardziej do głosu i również mieliśmy swoje sytuacje. Możemy tylko ubolewać nad tym, że niestety nie znalazły drogi do, do bramki.
Mateusz, bardziej punkt zdobyty, czy dwa stracone dla was walczących o utrzymanie?
Nie no, na pewno dwa stracone, no graliśmy dzisiaj pełną pulę, Radomiak też, ale nie ma, nie ma co za dużo myśleć. Trzeba pracować dalej i walczyć, walczyć.
Sparingi, Dawid, były z porażkami. W lidze udało się zremisować. Remis na wyjeździe zawsze jest cenny.
Nasze sparingi nie napawały optymizmem, ale to są sparing. Grasz bez presji, dlatego podchodziliśmy do tego bardzo spokojnie. Zdobywaliśmy tylko jeden punkt i niestety status quo został zachowany. Kończyliśmy z takim samym, może nie rezultatem, ale wynikiem punktowym jak z, z jesieni, bezpośredniej potyczce z Miedzią.
Za chwilkę relacja z Mielca, tam Stal grała z Lechem Poznań. Za moment będziemy mieli połączenie z Mielcem, ale wcześniej jeszcze kilka informacji. Michał Bryl i Bartosz Łosiak odnieśli trzecie zwycięstwo w Dausze w turnieju Beach Pro Tour Finals w siatkówce plażowej. W imprezie biorą udział najlepsze pary minionego sezonu. Biało-czerwoni są liderami grupy. Prezes Polskiego Komitetu Olimpijskiego Andrzej Kraśnicki jest przeciwny dopuszczeniu sportowców z Rosji i Białorusi do udziału w Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Dziś potwierdzono również ich wykluczenie z tegorocznych Igrzysk Europejskich. Francuz Adam Siao Hiam Fa został w fińskim Espoo. Zdobył tam tytuł Mistrza Europy w łyżwiarstwie figurowym. Reprezentant Polski Władimir Smojłow nie utrzymał wysokiego szóstego miejsca po programie krótkim i zakończył rywalizację na siedemnastej pozycji. Turniej Copa America w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku odbędzie się w Stanach Zjednoczonych, a weźmie w nim udział dziesięć drużyn z konferencji piłkarskiej Ameryki Południowej, CONMEBOL oraz sześć z Ameryki Północnej, Środkowej i Karaibów. FIFA ukarała w piątek czterech piłkarzy Urugwaju za agresywną konfrontację z sędziami meczowymi po końcowym gwizdku grupowego spotkania z Ghaną w katarskim mundialu. Federacja tego kraju będzie musiała zapłacić wysoką grzywnę, a także zamknąć część trybun w najbliższym meczu. A teraz a propos spotkań piłkarskich, to osiemnasta kolejka, wizyta w Mielcu, Stal, Lech Poznań i Robert Pytka.
sto milionów różnicy, a tylko jeden punkt dzielił obydwa zespoły w tabeli przed tym pojedynkiem. Trener Stali Adam Majewski wskazywał na aspekt finansowy pomiędzy aktualnym mistrzem Polski a jego zespołem. Niemniej jednak na przedmeczowej konferencji prasowej przypomniał, że to jego zespół sprawił niespodziankę w Poznaniu. Po odejściu Seida Hamulicia już w pierwszej akcji gospodarzy pokazał się jego następca Rauno Sappinen. Estończyk został sfaulowany przez Murawskiego, a arbiter natychmiast pokazał graczowi Kolejorza żółty kartonik. Później ton wydarzeniom przy Solskiego nadawali goście, a wielką ochotę do gry przejawiał szczególnie Luaba. W trzydziestej ósmej minucie sędzia wskazał na jedenasty metr w polu karnym Stali, ale po analizie V A R okazało się, że Kruk prawidłowo zaatakował piłkę, a nie nogi Szymczaka. Tak też było i po godzinie gry, pomimo tego, że piłka wpadła do bramki Stali i znów w roli głównej wystąpił V A R. Skrupulatnie wyłapano pozycję spaloną Mikaela Isaka i radość Szweda trwała kilka minut. Ostatecznie na inaugurację rundy wiosennej Stal Mielec bezbramkowo zremisowała z Lechem Poznań.
A więc wyjątkowo bezbramkowa ta pierwsza kolejka na wiosnę, a świetne wieści z Blue Mountain w Kanadzie. Snowboardzista Oskar Kwiatkowski udowadnia, że jest w znakomitej formie.
Więcej na ten temat Sylwia Urban.
To były znakomite zawody w wykonaniu Oskara Kwiatkowskiego. Wczoraj trzeci, a dziś pierwszy w gigancie równoległym snowboardowego Pucharu Świata w Blue Mountain w Kanadzie. W wielkim finale Polak pokonał Austriaka Aleksandra Pajera i został liderem Pucharu Świata. A tak opowiada o rywalizacji.
Kwalifikacje to dla mnie było po prostu droga przez mękę. Nie wiem, jakim cudem ja w ogóle dojechałem do mety w pierwszym i drugim przejeździe, bo takie błędy zrobiłem w jednym i w drugim, że był pełen chaos. Także dopiero na dziesiątym miejscu się zakwalifikowałem. No i później najcięższy dla mnie był pierwszy przejazd w jednej ósmej finału z Włochem Danielem Bagocą. No i od tamtego czasu już zaczęło mi się trochę swobodniej jeździć, zacząłem się trochę swobodniej czuć. No, wygrałem, cieszę się bardzo, że drugi raz wygrałem. Polubiłem się ścigać. No to jest coś pięknego po prostu, móc się sprawdzić z najlepszymi zawodnikami z całego świata. Teraz pakujemy się, wracamy do domu. Chcę odpocząć jak najlepiej i tyle. Jedziemy dalej.
W gigancie równoległym kobiet Aleksandra Król zajęła czwarte miejsce. W małym finale przegrała z Austriaczką Danielą Ulbing.
Bardzo się cieszę dzisiaj z tego mojego czwartego miejsca w Pucharze Świata tutaj w Kanadzie. Udało mi się wejść do finałowej czwórki. Niestety tam zostałam zrzucona na ten drugi tor, na którym jechało mi się bardzo źle. Nie mogłam się wbić w tą linię, bo była ona zupełnie inna niż na torze czerwonym. No ale nie odpuszczałam, próbowałam, walczyłam. Jest czwarte miejsce, lepsze czwarte niż piąte, więc naprawdę fajne miejsce i będę w następnych zawodach, którymi są Mistrzostwa Świata, tam walczyć o medal.
Wygrała Niemka Ramona Hofmeister przed Szwajcarką Juli Zogg. Liderką Pucharu Świata jest Hofmeister, Aleksandra Król jest czwarta. Następnym wyzwaniem dla snowboardzistów będą Mistrzostwa Świata, które odbędą się w drugiej połowie lutego w gruzińskim Bakuriani.
A teraz loty narciarskie. Dzień przed zawsze ciekawymi zawodami w Styrii. Równie ciekawe kwalifikacje do zawodów Pucharu Świata obserwował Andrzej Grabowski.
Zabieramy Państwa do Austrii, pora na pierwsze loty w sezonie. Jutro i w niedzielę konkursy Pucharu Świata w Bad Mitterndorf, a dziś kwalifikacje. Najlepszy gospodarz Stefan Kraft, czwarty Dawid Kubacki, ósmy Piotr Żyła.
Cieszyłem się, że przeniosłem tą bulę, bo, bo jak leciałem i widzę, że ta bula się zbliża, to myślę, o jest, <laughs> już się nie łapnę, nie? No a później, żebym tam siłą woli się, nie wiem, płota postawił i jeszcze poleciało coś tam.
W konkursie nasi poskaczą jutro we czterech. Bardzo ciekawy był to dzień na Kulm. W treningach sędziowie oddawali się tangu z belkami. W pierwszej sesji belka krążyła bardzo długo. Zaczęli z osiemnastki, kończyli z czwórki. Gdzieś w międzyczasie za rekord skoczni pofrunął Słoweniec Jelar aż dwieście czterdzieści siedem i pół metra, ale próbę podparł. Drugi trening i też belkowy przeplataniec. Dopiero w kwalifikacjach przyszło opanowanie. Skoki z belki numer dziesięć przez cały czas. I Kraft, który dopiero co chorując przeleżał dwa dni w łóżku, radził sobie świetnie. W kwalifikacjach dwieście trzydzieści trzy metry i czek za wygraną.
Drugi Niemiec Wellinger, trzeci równy dziś Norweg Granerud, czwarty Dawid Kubacki. Mówiąc o Kubackim, dziś pierwszy trening też udany, ale drugi za to zupełnie zepsuty, gdy wylądował na buli. Wracając do kwalifikacji, ósmy był Piotr Żyła, który błysnął na drugim treningu.
Dobrze, dobrze się czuję. No a teraz się trzeba przygotować jeszcze i coś pograć mentalnie i będzie dobrze.
Trener Tomasz Thurnbichler i z Kubackiego, i z Żyły jest zadowolony.
Especially Piotrek and Dawid, they showed, okay, they, they know what to do.
Piotrek i Dawid pokazują, że wiedzą, co mają robić. Oczywiście wciąż jest jeszcze coś do przeanalizowania i poprawienia, ale zawsze dobrze pracować już właśnie pod kątem zawodu.
Uh, still some things to analyze and to improve for tomorrow, but it's always good to have to have something to work for the competition.
Czternasty Kamil Stoch, który dziś cały czas w drugiej dziesiątce.
Kamil, uh, we have to check this more in detail.
Z Kamilem mamy jeszcze do sprawdzenia więcej spraw.
Um, yeah, I think it's a mix of, of changing the, uh, the jump uh, slightly and, and also improving the equipment.
To taki miks różnych szczegółów, nieznacznie związanych również ze sprzętem.
And that's, yeah, that's, that was the day uh, in general.
Przyzwoity dwudziesty siódmy Aleksander Zniszczoł, no i Jakub Wolny, który zupełnie popsuł skok w kwalifikacjach. Skończył czterdziesty pierwszy. A że to skocznia mamucia, więc do konkursu wchodzi czterdziestu panów. Do awansu zabrakło mu metra. Jutro konkurs o czternastej piętnaście.
Pozostajemy w klimacie sportów zimowych. czterdziestą kolejkę hokejowej Ekstraklasy podsumowuje Tadeusz Musioł.
Cracovia rozsiadła się na pozycji lidera, jest coraz bliżej wygrania fazy zasadniczej, bo dziś odniosła niezwykle cenne zwycięstwo, wygrywając w Katowicach cztery do jednego. Zawodnicy Rudolfa Rohaczka mogą być bardzo zadowoleni z meczu, który do pięciu wydłużył ich serię zwycięstw. Patryk Wronka.
No tak naprawdę schodziliśmy po pierwszej tercji z wynikiem jeden zero i troszkę tego żałowaliśmy, bo tych sytuacji naprawdę mieliśmy sporo, przede wszystkim w tej pierwszej tercji. No ale wygraliśmy cztery jeden, więc nie będziemy się załamywać. No ta skuteczność jeszcze gdzieś tam boleje, bo tak jak mówię, ostatnio z Oświęcimiem u siebie, tak samo dzisiaj w pierwszej tercji mogliśmy zabić ten mecz i, i na pewno było byłoby więcej spokoju, ale fajnie, że te powerplaye zaczynają funkcjonować, dużo tego trenujemy na treningu i widać tego efekt. Gdzieś tam w głowie mamy to, że chcemy zająć to pierwsze miejsce, ale patrzymy z meczu na mecz, tak? Gdzieś ten początek sezonu mieliśmy taki, graliśmy w kratkę, teraz ta, ta forma jest taka fajna, równa, myślę, że, że, że gramy odpowiedzialny taki hokej. E, musimy tylko popracować, żeby tych błędów było jak najmniej, jak najmniej kar i, i możemy być spokojni o naszą grę.
Drugi hit odbywał się w Oświęcimiu. Unia podejmowała G K S Tychy. To miał być rewanż za finał Pucharu Polski, w którym Tyszanie wygrali trzy do jednego. Dziś znów zespół Sidorenki okazał się lepszy. To był świetny mecz, bardzo równy, w którym sporo było sytuacji i świetne bramkarskie interwencje, ale skuteczność była po stronie gości. W trzeciej minucie sam na sam Dupuis, w kolejnej tercji z bliska Junan i po czterdziestu minutach Tyszanie mieli spory komfort, bo prowadzili różnicą dwóch goli. W czterdziestej piątej minucie Diukow huknął z niebieskiej i Unia złapała kontakt. W końcówce Tyszanie złapali karę, a Unia wycofała bramkarza, ale nic już się nie zmieniło. W Toruniu spotkały się drużyny prowadzone przez braci Elomo. Lepszy okazał się starszy Mika, prowadzący S T S. Torunianie byli lepsi, ale przy prowadzeniu jeden do zera grali bardzo nonszalancko i jeszcze pod koniec pierwszej tercji w osłabieniu stracili wyrównującego gola. Wynik nie zmienił się aż do czterdziestej dziewiątej minuty, gdy Sanoczanie wyszli na prowadzenie.
Żelazna defensywa i taktyczna konsekwencja pozwoliła im na zachowanie rezultatu do wycofania bramkarza przez rywali i wtedy wyprowadzenia ciosu ostatecznego na trzy do jednego dla S T S-u. Bez historii było w Nowym Targu, mający ogromne problemy kadrowe nowotarżanie głównie przeszkadzali Jastrzębianom. Po pierwszej tercji przegrywali zero do jednego, po drugiej zero do dwóch. Zespołowi Kalabera nie spieszyło się, byli przekonani o własnej wyższości i słusznie. W trzeciej odsłonie kolejne dwa gole i zero do czterech zamknęło sprawę. W tabeli prowadzi Cracovia sześć punktów nad G K S-em Tychy i siedem nad Unią Oświęcim.
A na koniec kroniki czas na lekkoatletyczny miting w Karlsruhe, o którym opowiada Rafał Bała.
Ewa Swoboda jest jedną z najszybszych w historii Europejek na dystansie sześćdziesięciu metrów. Dziś w Karlsruhe w eliminacjach uzyskała czas siedem i dziewięć setnych sekundy. W finale Polka powtórzyła ten rezultat, co dało jej drugie miejsce, tuż za Brytyjką Asher Smith. Start w Karlsruhe był pierwszym tegorocznym sprawdzianem Swobody. Podobnie było w przypadku Jakuba Szymańskiego. W biegu eliminacyjnym na sześćdziesiąt metrów przez płotki organizatorzy zlekceważyli go, wystawiając na zewnętrznym torze, a on zdecydowanie pokonał między innymi medalistę Mistrzostw Świata i Europy Francuza Martino Lagarta, ustanawiając fantastyczny rekord życiowy siedem i pięćdziesiąt siedem setnych sekundy. W finale dwudziestolatek był nieco wolniejszy, siedem i sześćdziesiąt setnych, zajmując trzecie miejsce. Trzecią z reprezentantów Polski startującej w Karlsruhe była Aneta Lemiesz. czterdziestodwuletnia warszawianka miała pomóc Etiopce Hailu w ustanowieniu rekordu mitingu na osiemset metrów. Nie udało się. W połowie dystansu tempo było zbyt wolne. Lemiesz zeszła z bieżni po pięciuset metrach, a na mecie niespodzianka. Hailu została wyprzedzona przez Słowenkę Anitę Horvat, która była bliska złamania bariery dwóch minut. Kolejny miting najwyższej kategorii z cyklu World Indoor Tour czwartego lutego w Bostonie, a cztery dni później gwiazdy światowej lekkoatletyki zawitają do Torunia na Copernicus Cup.
Kronika sportowa.
Polskie Radio.